Kręgu monet, czas wiruje, każdy krążek tajemnicę blask srebra w dłoniach mnie czaruje. Rostek opowiada, historia leży wszędzie. Pierwsza miłość, druga Rzeczpospolita, tu z roku trzydzieści dwa blaskiem zachwyca. Koszona postać, skrzydło jak wiatr, czuję dumę, to mój srebrny świat. Monety jak lustra dawnych dni, każda opowiada, co w duszy tkwi.
Zapraszam na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Jeśli cenisz numizmatykę i szukasz sprawnego miejsca na zakupy, s numizmatyka kropka p l jest idealnym wyborem. Szeroka oferta, pewne źródło i profesjonalne podejście. Dla każdego, kto kocha historię zamkniętą w monetach. Zapraszam serdecznie na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj omówimy sobie dwa złote z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku z Filadelfii. Waga monety jest to dziesięć gram, średnica dwadzieścia siedem milimetrów. Moneta jest wykonana z srebra próby dziewięćset pięćdziesiąt. Bok, obrzeże ząbkowane, stempel zwykły. Moneta obiegowa. Projektantem monety był pan Tadeusz Bajer, ale, yy, orzełka do monety zapożyczył od pana Edmunda Bartłomiejczyka. Pan Edmund był projektantem właśnie tego orła. Opiszmy sobie awers. Jak widzimy, w centralnym punkcie umieszczono godło orła w koronie. Poniżej mamy rok emisji, w otoku Rzeczpospolita Polska. Na rewersie, jak widzimy, mamy tutaj półpostać kobiety z warkoczem w tle kłosów. Nominał, nazwa nominału złote oraz cyfra dwa. Przejdziemy sobie zaraz do Allegro. Na Allegro dziwne rzeczy się dzieją, więc obejrzmy sobie, jak tam wyglądają ceny. No jak widzimy, <clears throat> mam od najwyższej i musiałem wpisać tutaj dodatkowo bez kropki, bo wyskoczyło mi totalnie wszystko, co jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Także zaczniemy od pierwszej pozycji. Może troszeczkę powiększymy. O, dwa tysiące sto dwadzieścia złotych.
Oczywiście jest opisana moneta jako bez kropki, także duża suma na początek. Tu już mamy słabszy stan tej monety. Widzimy, że jest wytarta w najwyższych punktach. tysiąc sto czterdzieści dziewięć złotych. Następna moneta tysiąc, yy, dziewięćset dziewięćdziesiąt, przepraszam. Następna dziewięćset dziewięćdziesiąt, następna dziewięćset osiemdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt. No i na Allegro lokalnie wyskoczyło nam dwa tysiące sto złotych. Także jak widać, nawet w słabych stanach ta moneta do taniej, do tanich, e, raczej nie należy. Ale tymczasem, moi drodzy, moneta naprawdę jest, e, jeśli chodzi o stany pierwsze, jest no ciężko ją pozyskać luzem. Najczęściej będzie można ją zakupić po prostu w gradingu N G C lub P C G S. Ewentualnie w gradingu polskim, który większej wartości kolekcjonerskiej nie przedstawia. Dobrze, przejdźmy, przejdziemy sobie teraz do OneBid. Na początek będzie moneta bez gradingu. A więc jak Wam się teraz wyświetla, dwa złote tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok, Filadelfia, żniwiarka bez kropki po dacie. Przepiękny naprawdę egzemplarz. Zresztą widać nawet na samych zdjęciach, że jest to przepiękny egzemplarz. Cena wywoławcza za tą monetę było to tysiąc złotych, a moneta sprzedała się za siedem tysięcy osiemset złotych. Także jak widać, stan pierwszy, moneta luzem do tanich nie będzie należała. Także naprawdę jest to gigantyczna suma za dwuzłotówkę. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do monety w gradingu. I jak Wam się teraz wyświetla, przepiękny, naprawdę przepiękny egzemplarz monety dwuzłotowej. Żniwiarka tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty, Filadelfia, bez kropki, wyjątkowa. Moi drodzy, moneta ogradowana przez N G C z notą M S sześćdziesiąt cztery z dopiskiem Max Nota Top Pop. Przepiękny, naprawdę przepiękny egzemplarz monety dwuzłotowej z Filadelfii. I moi drodzy, przejdziemy sobie teraz do ceny wywoławczej. Cena wywoławcza za tą monetę było to cztery tysiące złotych, a moneta sprzedała się za dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Także kupa kasy za monetę dwuzłotową z dwudziestego piątego roku.
Pozyskanie aktualnie egzemplarza menniczego bez gradingu no, jest wielkim wyczynem, bo praktycznie można powiedzieć, to co było luzem zostało ogradowane. <clears throat> Przepraszam. Także luz będzie naprawdę trudny do zakupu. A jeśli chodzi o grading, no to sami możecie sobie sprawdzić. W opisie pod filmem linkuję stronę do OneBit, gdzie możecie obejrzeć sobie wszystkie te dwuzłotówki z dwudziestego piątego roku i ich ceny. Dobra, moi drodzy, w sumie jest to na tyle. Oczywiście, jak zawsze na końcu chciałbym zaprosić osoby, które oglądają moje filmy, a nie subskrybują kanału. Zapraszam do subskrypcji. Wasza subskrypcja spowoduje e, naprawdę większy e, zasięg dla mojego kanału i pozwala każda subskrypcja dalej budować kanał. Także zapraszam osoby niezdecydowane na subskrypcję do zasubskrybowania. To nic nie kosztuje, a mi pomoże. Dziękuję aktualnym moim subskrybentom za pozostawione subskrypcje. Dziękuję za komentarze, lajki, dyslajki. Dziękuję serdecznie moim wspierającym mój kanał na YouTube przez YouTube. Dziękuję również moim wspierającym mój kanał przez portal Patronite. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.